Siemanko, witam Was już w drugim odcinku wielkiego unboxingu narzędzi modelarskich firmy Madworks. W tym odcinku pokażę Wam gąbki szlifierskie wraz z specjalnymi trzymadełkami, nowe taśmy do trasowania linii podziałowych, piłkę modelarską oraz ciekawy, uniwersalny gadżet do wszystkich aerografów.
Kolejna ciekawa rzecz od Madworksa to zestaw takich padów, uchwytów do gąbek ściernych, no i oczywiście gąbki ścierne, które są do tego zestawu kompatybilne. Tutaj mamy zestaw pięciu takich trzymadełek i teoretycznie według opisu tutaj mamy informację, że po przycięciu tych gąbek, co jak widzicie jest nadrukowane dokładnie, jak powinno się te gąbki przyciąć, żeby one nam pasowały. Po przycięciu tych gąbek powinny one nam to ładnie wchodzić dzięki ząbkom. Mamy też karteczkę z gradacjami, żeby można było sobie oznaczyć na tych padzikach. I zobaczmy sobie, co się zawiera w tym pudełku. Jak widzicie, pięć sztuk. Plastikowe opakowanie. Jest to po prostu dwuczęściowy plastikowy element, który ma ząbki, dzięki czemu ta gąbka teoretycznie powinna tutaj zostać wpasowana i nie trzeba będzie jej w żaden sposób przyklejać z użyciem na przykład taśmy dwustronnej. Tutaj mamy miejsce na dwa oznaczenia odnośnie gradacji. To to jest miejsce na te naklejki właśnie. No i zobaczmy sobie, jak to współpracuje z papierami ściernymi. Muszę przyznać, że jeśli chodzi o samą jakość tych elementów, to nie jest ona jakaś wybornie wysoka. Jest to po prostu kawałek plastiku przyczepiony do kawałku plastiku i chyba zgrzany. Tak to przynajmniej wygląda. Niektóre są trochę krzywe. No, ten jest na przykład dosyć mocno krzywy. Nie sądzę, żeby to jakoś mocno wpływało na jakość szlifowania, ale patrząc na inne produkty Madworksa, to to jest zdecydowanie trochę niższej jakości. Jeśli chodzi o samą gąbkę, to jest to zdecydowanie coś innego niż we wszystkich innych produktach, które ja osobiście znam. Zazwyczaj w tych takich popularnych gąbkach ściernych, jak na przykład Tamiya, ta, ta warstwa ścierna jest po prostu przyklejona jakby do tej gąbki, a tutaj ewidentnie widać, że jest to jakiś, jakaś forma po prostu odrębnego materiału, co zresztą widzimy, że ona się tak jakby nie dokleja do końca. Trudno mi powiedzieć, ale ścieralność tego wydaje się być całkiem sympatyczna.
Gąbkę tnie się bardzo łatwo, więc jeśli chodzi o jakiś nóż olfy czy coś takiego, to nie powinno być z tym problemu. Zobaczmy, jak to działa. Teoretycznie, co, powinienem to wcisnąć chyba. Jakby rzeczywiście to pasuje. Powiem Wam, że dobrze się ta gąbka trzyma. Rzeczywiście nie trzeba jej przyklejać. Nie trzeba jej w żaden sposób przyklejać. Może przy jakichś bardzo poważnych rzeczach no, da się to przesunąć, jak widzicie. Ale myślę, że do obróbki polistyrenu jakiejś takiej nie bardzo hardkorowej, a gąbki raczej są takie do jakichś takich delikatniejszych, obłych prac, to wydaje mi się, że jak najbardziej jest to wystarczające. I moim zdaniem taki, takie trzymadełko na gąbce powinno służyć do jakichś wyobleń, a wtedy zazwyczaj nie robimy tego jakoś bardzo mocno z użyciem siły. I wtedy, jak widzicie, ta gąbka świetnie tutaj się trzyma. Efekty prac z tą gąbką, to jest akurat sześćset, yy, są bardzo obiecujące. Ale jeszcze zanim to, mamy, jak widzicie, po dwie naklejki. Przyklejmy sobie sześćset na moją pierwszą gąbeczkę. Te naklejeczki super wyglądają. Uchwytów jest pięć. Jeśli chodzi o ilość gradacji dostępnych w gąbkach Madworksa, to jest ich aż siedem, więc jeśli ktoś chciałby mieć wszystkie gąbki polerskie na takich uchwytach Madworksowych, no to będzie zmuszony do tego, żeby kupić sobie dwa takie zestawy. Jeszcze taka ciekawostka, jak widzicie, mamy tutaj też podzielone naklejki na dwie serie. Te gąbki, czyli właśnie te takie dziwne, jakby z takim materiałem, to seria M K X, a jest jeszcze możliwość zamontowania tych trzymadełek do zwykłych gąbek, tak zwanych sanding sponge'y Madworksa. One wyglądają tak, są bardziej piankowe, jak widzicie, są cienkie i one mają po prostu zwykły papier ścierny. To jest zwykły papier ścierny. Gradacje polerskie są takie jak zwykłe takie gąbki polerskie, które na przykład Steady też oferuje. Zobaczmy też, czy da się utrzymać taki papier ścierny. Dajmy sobie, o może trzysta dwadzieścia sobie zamontuję. Zobaczmy, czy trzysta dwadzieścia też tutaj wchodzi jakoś tak wygodnie w miarę. Jak widzicie, proces montażu tego jest bardzo prosty. Mamy tutaj delikatny rancik, czyli to znaczy, że ten rant plastikowy nie powinien nam tutaj w żaden sposób wpływać na użytkowanie. I zobaczmy jeszcze raz, tu jest gruba gradacja, więc możemy zobaczyć też, jak to na grubszych tematach pracuje. Ja tego tutaj w żaden sposób nie oszczędzam. Jadę tylko w jedną stronę, żeby zobaczyć, czy gąbka się przesuwa. No jak widzicie, Moim zdaniem, jeśli się przesunęła, to minimalnie, bo właściwie jest tak samo równo, a nie wiem dokładnie, czy wsadziłem ją idealnie równo. No jeśli chodzi o szlifowanie, no to widzicie, że jest ok. A tutaj taka jeszcze mała uwaga, dygresja. Gąbki ścierne nie nadają się za bardzo do obróbki jakichś poważnych rzeczy, dlatego że zazwyczaj szlifują na obło, czyli nigdy nie będziemy mieli jakiejś super równej krawędzi, tylko zawsze będzie to łuk. Raczej służą gąbki polerskie do yy, szlifowania rzeczy obłych. I tutaj, skoro mam już zamontowaną tą trzysta dwadzieścia z serii S P, to również sobie przykleję naklejki. No i mamy dwie takie z różnymi gąbkami. Jeśli chodzi o ich wydajność, czyli serii M K X i serii S P, to tutaj wydam jakiś werdykt, jak sobie ich trochę poużywam, czyli za parę miesięcy najpewniej. Z rzeczy interesujących, no to jak widzicie, seria M K X ma znacznie więcej gradacji. No i jeśli chodzi o tą serię S P, to na przykład ja bardzo żałuję, że nie ma gradacji tysiąc dwieście, którą bardzo często używam. A na przykład ta trzysta dwadzieścia, jeśli chodzi o taki jakby gąbkę polerską, nie jestem przekonany, że byłaby mi potrzebna, zwłaszcza że mamy czterysta, no ale to już są kwestie indywidualne. Za to seria M K X, jak widzicie, jest bardzo dobrze zagospodarowana, bo właściwie od dwustu czterdziestu do trzech tysięcy, czyli taką typową gąbkę polerską mamy tutaj zagospodarowaną. Jeszcze na koniec, korzystając z tego, że mam fragment tej gąbki, który raczej nie będzie mi potrzebny, chciałbym zobaczyć, jak dobrze przylega ten materiał polerski do gąbki, bo to jest też istotne, jaka żywotność tych gąbek będzie. Jak widzicie, ona się tak delikatnie, powoli odkleja, jak ją tak trochę tłamszę. Ale nie powiem, że odchodzi, bo jak widzicie, nawet przy mocnym gnieceniu dalej ten materiał jest przyczepiony. Gdzieś tam delikatnie on się rozwarstwia. Tutaj widać, że jest jakaś taśma zbrojona. Ale z ciekawostek to jest jakaś, jakaś taka elastyczna, nawet nie guma, jakaś taśma taka z jakimś ścierniwem. Jak ją sobie mocno rozprężymy, no to widać, że pęka. Taka jakaś taka elastyczna część. Wygląda to tak, jakby to były szmatki polerskie przyklejone na gąbkę. Bo to wygląda dokładnie bardzo podobnie do tej gąbki szlifierskiej, którą częściej pole-, wcześniej polecałem, szmatki polerskiej trzy M. To jest przyklejone właśnie na jakimś kleju. Bardzo dobrze się dalej trzyma. Myślę, że będą dosyć trwałe i fajnie, bo jeśli to są takie szmatki polerskie, Przyklejone na gąbkę, to to bardzo dobrze wróży o ich zastosowaniu, będą bardzo wygodne, ale to wymaga wielu godzin spędzonych na szlifowaniu, więc o tym później. Calibrated Craving Guide Type to nowa linia taśm do trasowania linii podziałowych, dostępna w rozmiarach osiem, dwanaście i szesnaście milimetrów. I co ją odróżnia? Odróżnia ją przede wszystkim od większości tego typu taśm to, że ma w sobie różnego rodzaju linie, które można wykorzystać przy trasowaniu linii podziałowych albo na przykład przy przycinaniu tej taśmy na jakiś konkretny rozmiar. Jak widzicie, linijka jest dziesięciocentymetrowa, to znaczy zaczynamy od zera, kończymy na dziewięciu, oczywiście od dziewięciu do zera, no to jest dziesiąty centymetr. Więc mamy linijkę, mamy skok co dwa milimetry. No jak widzicie, yy, mając taką taśmę można wiele zrobić. Ona jest fajnie wykonana, bo jest wykonana z takiej czerwonej, półprzeźroczystej taśmy, więc ciężko jest jej nie zauważyć na wycinanym elemencie. No, sprawdźmy sobie, jakby to wyglądało na hortenie. Przyjmijmy sobie, że potrzebujemy jakieś równe linie. Na przykład kolejną e, linię stąd e, zrobić. No to oczywiście mamy osiemnaście milimetrów, możemy sobie przyciąć, mamy tu też linijkę. Jest nam łatwiej kroić tą taśmę. No i możemy sobie też nią odmierzać, nie musimy do tego używać dodatkowych jakichś przyrządów. Przykleimy sobie taśmę równolegle do tej linii, na pięciu centymetrach na przykład. I dzięki temu mamy pełny, pełne spektrum możliwości. Dzięki tej linijce wszystko po prostu przychodzi łatwiej. A jeśli chodzi o samą taśmę, no to dzięki temu, że jest ona dostępna w różnych rozmiarach i dosyć łatwo się tnie, możemy ją dostosowywać do tego, co aktualnie potrzebujemy. Jak widzicie, nie jest to zbyt trudne. Zaraz Wam pokażę, czy da się to też robić nożykiem. Do tej pory e, moją ulubioną taśmą do trasowania linii podziałowych była taśma T S P I, która również ma linijkę. Możecie też sobie zobaczyć zastosowanie tej taśmy przy okazji trasowania linii podziałowych w B-Wingu, zresztą z użyciem scriberów Madworksa. No i jak sobie zobaczymy, to jednak ta nowa taśma daje trochę szersze spektrum zastosowań, bo tutaj mamy tylko i wyłącznie linijkę, co prawda co jeden milimetr, no ale to już jest kwestia tego, kto jak potrzebuje jej używać. Fajnie, bo te pasy są szerokie. Taśma D S P I też jest dostępna w wielu rozmiarach, ale na tych szerszych pasach można troszkę więcej podziałać. Teoretycznie tą taśmę też powinno się bardzo wygodnie ciąć. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w praktyce. Przyłóżmy sobie na jakichś tych dwóch milimetrach, czyli na tych kropkach. Przy przyłożonym zerze przejeżdżamy nożykiem ostrym, przed chwilą wymienionym i zobaczmy, co się dzieje. No fajnie się tnie.
więc można sobie ją dostosowywać. Podoba mi się też to, że jest w kolorze czerwonym, czyli raczej niestandardowym, nie szarym, bo te taśmy, nawet ta Dispiae, która jest przeźroczysta i kolorowana na czarno, potrafi zginąć na szarym plastiku. Zwłaszcza jak mamy właśnie jakieś takie grubsze przeróbki i coś już pomalowane i okazuje się, że wszystko nam się zlewa. No to tego tutaj nie będziemy mieli na czerwonej taśmie.
Do kolejnego urządzenia przyda mi się kolekcja moich aerografów, dlatego że Madworks przygotował takie akcesorium, które jest uniwersalnym akcesorium do wszelkiego rodzaju aerografów. No mamy tutaj takie zatyczki do mieszania zwrotnego farby w aerografie. Jak widzicie, są w zestawie dwie, w rozmiarze S i w rozmiarze M, a różnią się one tulejką, która jest w środku. I służy to do tego, żeby sobie przysłonić w aerografie przód, po to, żeby farba cofała nam się do tyłu i niektórzy w ten sposób mieszają farbę w aerografie. Jeśli chodzi o Madworksa i jego aerograf, czyli ten, Madworks dokłada zatyczkę do zestawu, ale ona nie do końca pasuje ze wszystkimi końcówkami, które są dostępne w aerografie. Jak widzicie, wtedy się troszkę rozszerza i to przez to przestaje być szczelne i nie jest to dosyć wygodne do, do mieszania go tak na co dzień. Dlatego Madworks pewnie też stworzył takie urządzonka, ale one są uniwersalne, w związku z czym wyciągnąłem wszystkie aerografy, jakie mam, żeby sprawdzić, czy faktycznie są uniwersalne, czyli mając ten zestaw tych dwóch zatyczek, jesteśmy w stanie cofać farbę i bąbelkować ją we wszystkich aerografach. Przygotowałem sobie już węża z ciśnieniem. Będziemy jeszcze potrzebowali czegoś do wlania do aerografu. Ja użyję sobie I P Y. Przy okazji przepłukam sobie aerografy, które nie były dawno używane. I zobaczymy, czy wszystkie aerografy faktycznie działają w ten sposób z tymi zatyczkami. Ten pierścień w środku to guma. Jak sobie zobaczycie, jak przyciśniemy, to ewidentnie widać, że ta guma dociska się do tej plastikowej zatyczki i dzięki temu powinniśmy mieć tutaj szczelność. To powinno właściwie się trzymać samo. No jak widzicie, trzyma się. Wlewam trochę I P y do aerografu. No i jeśli zatyczka działa poprawnie, to zaczyna nam bąbelkować i jak widzicie, tutaj to bąbelkowanie występuje. Do Prokona zero osiemnaście, czyli siedem siedem zero, jak najbardziej ta zatyczka S tutaj się sprawuje dobrze. W Madworksie byłoby głupio, gdyby nie działało, no, ale sprawdźmy. S K w tym przypadku, w przypadku tego, tej końcówki jest za mała, więc biorę M K. Weźmy sobie Prokona dwieście siedemdziesiąt, czyli dysza zero dwa. I tutaj prawdopodobnie S K nam w zupełności wystarczy.
Tutaj działa to bez zarzutu. Żyga I P ą po całym moim warsztacie. Evolution tutaj w moim przypadku ma dyszę zero cztery i tutaj chyba też S K powinna być wystarczająca. I również działa, choć trochę puszcza powietrze. Może M K będzie lepsza. Tak, zdecydowanie M K tutaj lepiej działa. Ale z nią akurat jest ten problem, że strasznie strzela. Ta uszczelka powinna być trochę dalej, ale ona mi wyskoczyła. Teraz ją ciężko przesunąć, bo jak wiecie, guma do plastiku się... Zobaczmy sobie Prokona jednofunkcyjnego, który również ma dyszę zero cztery. Tutaj raczej użyję sobie M-ki, bo ten zaworek jest dosyć duży. Jak widzicie, działa bez zarzutu. Adler, powiem szczerze, ma dyszę nie wiem jaką założoną, bo nie używam go od lat. No działa. Zobaczmy sobie jeszcze Prokona dwieście dziewięćdziesiąt, czyli pistolet lakierniczy. Tutaj od razu spróbuję M-ki, dlatego że jest to gabaryt znacznie większego kalibru. I zobaczmy, czy działa. No również, również działa jak najbardziej. Aż sobie zaplułem obiektyw. Także zdecydowanie zestaw uniwersalnych zatyczek firmy Madworks zdaje egzamin w przypadku wszystkich aerografów, którymi ja osobiście miewam do czynienia. Więc jeśli ktoś tego sposobu używa, to polecam, to nie kosztuje dużo pieniędzy, a zdecydowanie pomaga w pracy.
I na koniec narzędzie, z którym chyba się nie polubię, a bardzo, bardzo bym tego chciał, no ale niestety yy, mamy tu piłę, yy, wyjmijmy sobie ją. Jak widzicie, wygląda trochę jak jakieś japońskie narzędzie, przynajmniej do robienia sushi. Mamy tutaj pokrowiec i mamy piłkę w rozmiarze zero przecinek piętnaście milimetra. Niestety, i to jest pierwsza jej wada moim zdaniem, jest ona niewymienna, czyli jest jednorazowa. Z instrukcji wynika, że jest to piłka do plastiku, więc nie możemy nią ciąć niczego innego, bo mogłoby się to po prostu skończyć źle dla tej piłki. No i dlaczego jest mi smutno? No właśnie dlatego, że nie da się zmienić tego ostrza, więc mamy tutaj właściwie jednorazówkę, a cena jest raczej taka, że fajnie by było, gdyby to nie była jednorazówka, przynajmniej w tej formie. No i druga sprawa jest taka, że to narzędzie jest dosyć duże, jak widzicie. Może być dosyć nieporęcznie
tym gdzieś używać. Na przykład ten element wyciąłem tą piłką. Jak widzicie, no jest to dosyć nieporęczna rzecz, jest po prostu duża ta piłka, choć tnie bardzo dobrze, ale po prostu dosyć duża, ciężko się nią operuje. No i jest niewymienialna, choć wygląda jak niesamowicie piękne narzędzie, na pewno ozdobi każdy warsztat. No ale musicie być świadomi, że ma też sporo plusów ujemnych. A w tym przypadku najważniejszymi jest to, że nie da się wymienić ostrza, więc jak ją stępimy albo nam upadnie, no to koniec piłki. No i ta rękojeść moim zdaniem mogłaby być trochę krótsza. Jeszcze na koniec porównajmy tą piłkę z nieśmiertelnym Liborem Kopeckiem. Jak widzicie, rękojeść piły Madworksa jest prawie tak duża jak cała piłka Kopecka. No i oczywiście, jeżeli potrzebujemy coś bardziej ręcznego, no to możemy kopecka sobie odkręcić. No a jeżeli piłka nam upadnie i się zniszczy, no to możemy ją wymienić, a tutaj niestety tego nie da się zrobić. Niemniej narzędzie jest przepiękne, jak ktoś jest gadżeciarzem, to na pewno wszystkie plusy ujemne nie spowodują, że zdecyduje się tego nie kupić.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku, ale już teraz zapraszam Was na kolejny tydzień, gdzie porozmawiamy sobie o dwóch świetnych elektronarzędziach firmy Madworks, a dokładnie o szlifierce posuwisto-zwrotnej David Union D czterysta oraz o wielofunkcyjnej mini szlifierce M trzy. Do usłyszenia, do zobaczenia.